Cześć, z tej strony Qucyk. Dzisiaj mam dla Was recenzję ładownicy na butelkę Nalgene 1 litr od naszego kochanego miśka Baribala. Numerki, standardowo. Wysokość ładownicy to około 22 cm. Oczywiście to może się różnić w zależności od tego, jak kordurka nam się ułoży. Jej średnica to około 10 cm. Co mamy z przodu, z czego to w ogóle jest zrobione? Oczywiście jest to Cordura 1000D. Świetny materiał, już trochę ją noszę, bo mam ją dotroczoną do swojego Visporta Sparrowa 30 i praktycznie nie widać żadnych śladów zużycia tej kordury. Oczywiście są tam jakieś brudy, syfy i tak dalej, ale to normalne. W każdym razie żadne przetarcia, prucia i tak dalej się nie pojawiły i wszystko jest w jak najlepszym porządku. Z przodu, jak widzicie, mamy praktycznie większość zakryte rzepem. Możemy tutaj sobie doczepić jakąś naszywkę. Rzep również mamy u góry. Tutaj również coś możemy sobie doczepić. W każdym razie rzep nie jest tylko rzepem. Rzep również jest taśmami mole. Tutaj mamy takie szersze, a tutaj już takie bardziej standardowe trzy paski. Możemy tutaj sobie na przykład doczepić jakąś, nie wiem, inny pouchik. Z tyłu mamy standardowe taśmy mole. Możemy sobie właśnie za pomocą nich dotroczyć do plecaka. A skoro mowa o troczeniu, w zestawie dostajemy dwa troki. Naprawdę miło ze strony Miśka, że dodaje je w zestawie i nie trzeba ich dokupywać osobno. Mamy tutaj 5 pasków przedzielone szwem. Tutaj również nic się nie pruje. Mamy również aż 5 D-ringów. Co to nam daje? Możemy nosić tą ładownicę jako torbę. Jeżeli ktoś właśnie nosi głównie wodę, no to jest jak znalazł, jako taka torba. Zawsze możemy sobie, jak już mówiłem, doczepić jakiś pouchik, gdybyśmy chcieli wziąć więcej rzeczy. Także możliwości montażu mamy naprawdę sporo. Oczywiście te wszystkie metki, Cordura, Baribal, Made in Poland. Na spodzie nie mamy nic, jest płasko. No i oczywiście, co mamy w środku? Tutaj mamy zamek, to nie jest żaden YKK, YKK. To jest coś, jak to się nazywało? Alpha Technology? Mam nadzieję, że tak to się nazywa. Chwileczkę, muszę rzucić okiem na ściągawkę. Tak, Alpha Technology.
Czy jest to gorsze od YKK? Szczerze, nie zauważyłem jakiejś dużej różnicy. Działa płynnie, nie zacina się, wszystko jest spoko. Tutaj mamy tak delikatnie nasuniętą tą kordurkę i właśnie jak się otwiera, no to trochę farba schodzi, co możecie zauważyć na krawędziach. Ale czy to w czymś przeszkadza? Moim zdaniem nie. Mamy sznureczek z parakordu, ten zrobiłem ja, ale oryginalnie tutaj również jest parakord uczciwy, sprawdzałem, naprawdę spoko. Otwieramy sobie, tak to wygląda. W środku mam butelkę oczywiście, Nalgene, a jak żeby inaczej, ładownica na tą butelkę to musi być Nalgene. W środku to wygląda w ten sposób. No nic tu nie ma w zasadzie. Ładownica jak ładownica. Jakichś cudów się nie spodziewajcie w środku, żadnych gumeczek, ani nic innego. Sorry, światło mi się tu średnio układa. Może wezmę latarkę. Jak to wygląda w środku. O, proszę bardzo. Tak to się prezentuje. Co jest fajne, jak włożymy butelkę, to na dole mamy trochę miejsca. Możemy tutaj na przykład włożyć tabletki do uzdatniania wody. Również przewidziane jest miejsce na to, żeby na butelkę nasunąć kubek i włożyć wszystko do środka. Są kubki różnego rodzaju, metalowe, aluminiowe, tytanowe i tak dalej, które pasują właśnie na Nalgene i spokojnie również znajdzie się na nie miejsce w środku. O czym warto jeszcze wspomnieć, to to, że jak zapinamy ładownicę, to dobrze jest ten dzyndzelek z butelki ustawić w miejscu, gdzie nie ma zamka. O wiele, znaczy wtedy ten dzyndzelek właśnie się nie zahacza i bardzo ładnie to wszystko działa. No w zasadzie co tu dużo mówić. Ładownica na butelkę. Szałów tu, jakichś wodotrysków tu nie ma. Jest prosta, dobrze uszyta, nic się nie pruje. Jej cena to 59 zł za wersję bez izolacji, bo jest również wersja izolowana, ona kosztuje 89 zł. To wszystko na stronie Baribala. Na Allegro jest droższa tam parę złotych. Także jakiejś tam dużej różnicy nie ma. Ja tą ładownicę kupowałem jeszcze przed tymi podwyżkami, które były swego czasu. Tam chyba kupiłem za, bo żeby nie skłamać, 50 albo 40 parę złotych, coś koło 50 złotych. W każdym razie bliżej 50 niż 60. Ładownicę jak najbardziej polecam, może się spisać nie tylko w roli ładownicy na butelkę, ale też nie wiem, na przykład jak jesteście fotografami, to możecie tutaj włożyć obiektyw czy coś.
Ładownica, tutaj możemy włożyć co chcemy. Także to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam do komentarzy, do ocen na Facebooka, na Instagrama. No i cześć.